Cześć, w tym odcinku nauczymy się liczyć takie oto działania bez użycia kalkulatora. Zrobimy to ręcznie. Zapewne wiecie, że korzystając z równań możemy przekształcić sobie to na stężenie H+, które powinniście znać z matematyki, czyli zgodnie z tym
Nie mam transita, lecz znam Judasza. Bo tydzień na pace woziłem Tomasza. Gdzie się nazbierało, nazywa Panna, Sawa, Sawana, Peka, Pana, Pana, siadaj do wana.
najpierw sobie skorzystamy z tego. Jak to przekształcamy? No to tą liczbę przerzucimy sobie na drugą stronę równania, tego minusa tutaj na drugą stronę. No i będziemy mieli minus pH po lewo. W takim razie, podstawiając do tego równania, musimy przejść na taką formę, czyli co?
Panda, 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 to się nie wstydzi. Rusza, kiedy w chuja, patrzą, czują to, czują i patrzą i czują.
Stężenie naszych H+ jest równe, no i może pokolorujemy sobie, tu mamy dziesiątkę ukrytą, także jest to 10.
Robią to, potrzebują i czują, czują i widzą i patrzą i czują i patrzą, ciągle widzą i słyszą i ciągle tutaj się mordoszą.
To będzie nasze H+, na czerwono załóżmy, niech będzie C. No i nasze B na zielono sobie napiszę. I nasze B to będzie ten minus, to z tym razem.
Kołyszą się,
To będzie nasze B, czyli do minus pH.
ciągle się tutaj mordo kołyszą. Jadę tutaj
No i zapisujemy 10 do potęgi minus 3,5.
na Sulirze, palam ciszę, przerywam tą ciszę.
Pierwszą część mamy z głowy.
Tą ciszę. Przerywam tą ciszę, ej, robię
W tej części będziemy musieli to rozłożyć na iloczyn dwóch wyrażeń z różną potęgą, ale tą samą podstawą. Tutaj gdzieś Wam wyjeżdża wzór z tablic razy 10 do minus pół. Tą liczbę mogę sobie oznaczyć jako C i skorzystamy sobie ponownie z tego działania. Jednakże tym razem musimy przejść z tej formy do takiej formy. No i również oznaczymy sobie kolorkami. Czyli A oznaczę sobie na taki kolor, czyli to będzie nasze A. C już zaznaczyłem sobie na czerwono, to zaznaczam. No jeszcze mamy B na zielono, to jest nasze B. I zapisujemy logarytm liczby C jest równy. Wpada nam tutaj tabelka. To jest nasz logarytm z x, czyli logarytm c. Czyli szukamy sobie tu, tu lub tu, albo tu. Szukamy tej liczby minus 0,5. No to myślę, że ta liczba jest najbliżej. I odczytujemy C jest równa 0,32. Jak już to zrobiliśmy, to wracamy do tego działania tutaj i podstawiamy za C 0,32.
Tą liczbę możemy zapisać tak, wstawiając tutaj przecinek razy 10 do potęgi minus pierwszej, no i razy 10 do potęgi minus trzeciej. I dodajemy wykładniki tych potęg, czyli mamy razy 10, no i sumujemy te wykładniki potęg, czyli do minus czwartej mol na decymetr sześcienny. Przechodzimy do kolejnego przykładu.
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przewóz wykupione bronxy i whiskacze.
Tym razem mamy taki przykład, więc skorzystamy sobie z tego wzoru, tak jak wcześniej tego.
Aj, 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 aj. Aj.
Przerzucamy sobie minusa na drugą stronę. Oznaczamy kolorkami, co jest czym
Zna się dobrze na samochodach. Kiedy wpada do mnie tu Joda, Joda. Ona mówi to mi,
i zapisujemy stężenie H-.
to mi, to mi. Ja się patrzę prosto w oczy, w oczy. Nie wiedziałem, czy to zaskoczy, czy to zaskoczy w dzisiejszej nocy, czy to zaskoczy, skoczy. Ona mówi ty mi daj, ty mi daj, ty mi daj. Ona mówi ty mi daj, ty mi daj, ty mi daj. Ona
I zapisujemy, tak jak wcześniej, tą liczbę za pomocą wzoru, który tu gdzieś wyjeżdża, w takiej postaci.
Kiedy patrzyłem w oczy, w oczy. Nie wiedziałem, czy zaiskrzy, zaskoczy, patrzę. Tom tu kroczy, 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 znowu tu kroczy.
Oznaczamy sobie tą liczbę jako C i przechodzimy z tej formy w tą.
Znowu tu patrzy w moje oczy, nie wiedziałem, to zaskoczy. Skoczy.
Czyli to jest moja liczba C
Ona mówi ty mi daj, ty mi daj, ty mi daj. Ona mówi ty mi daj, ty mi daj, aj, aj. Ona mówi ty mi daj, ty mi daj, ty
i wpada nam nasza tabelka, gdzie mamy to do czytania, czyli tu, tu albo tu.
mi daj.
Czyli to będzie najbliżej. C jest równe. Wracamy do tego działania
Jak tu nie byliście, wcale nie skumacie. To jest to osiedle Rudzianka wariacie. Każdy sobie jakoś radzi na klimacie. Potem każdy liczy pęgę na kwadracie. Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę.
i dodajemy te wykładniki potęg,
Każdy użera się z kacem, a na przewóz wykupione bronxy i whiskacze. Było czynne kiedyś do 2-4. Mało króliki pozery.
czyli to jest nasze stężenie jonów OH-.
Właśnie nam sklep zamknęli. O 23 wszystko zawinęli, ej.
Zapraszam na kolejny przykład.
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przewóz wykupione bronxy i whiskacze.
W kolejnym przykładzie zrobimy jedną inną rzecz. Skorzystamy sobie z tego wzoru najpierw, ale to pewnie już wiecie. Podstawię sobie to nasze pH, czyli 12,7 w to miejsce. No i dalej zrobimy tak samo. Teraz może zrobię to na szybko, już bez tego.
Nie mam transita, lecz znam Judasza. 2 tydzień na pace woziłem Tomasza. Gdzie się nazbierało od sezona była kasza. Manna, sawa, sawanna, manna. Pęknięta wanna, wanna i piękna panna, panna. Wsiadaj do Fiata, panda. Panda, panda. Kiedy panda, kiedy pan widzi, kiedy pan widzi, to się nie wstydzi. Kiedy pan się rusza, buja, buja. Kiedy pan się rusza, to nie wali w chuja. Patrzę, czują to czują i patrzę. I zawsze próbują i zawsze, i zawsze próbują. Robią to wszystko, co potrzebują. I czują, i czują, i widzą, i patrzą, i myślą, i trują, i trują, i trują, i patrzą, i tańczą, i...
I przechodzimy do kolejnego przykładu.
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przewóz wykupione bronxy i whiskacze.
Ostatni przykład. Tutaj zrobimy dokładnie to samo, tylko tyle, że wstawimy sobie pOH, czyli 9,2 to miejsce.
Jak tu nie byliście, wcale nie skumacie. To jest to osiedle Rudzianka wariacie. Każdy sobie jakoś radzi na klimacie. Potem każdy liczy pęgę na kwadracie. Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przewóz wykupione bronxy i whiskacze. Było czynne kiedyś do 2-4. Mało laci najebani pruli pizdę dla pozery. I tak właśnie nam sklep zamknęli. O 23 wszystko zawinęli, ej. Wszystko zawinęli. O 23 wszystko zawinęli. Wszystko zawinęli, ej, ej, ej. Wszystko zawinęli, ej, ej, ej.
No i to tyle w tym odcinku. Dajcie suba, łapę w górę, nie zapomnijcie tam kliknąć.
Zawi, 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 zawinęli.
Polećcie mnie znajomym. Cześć!
Zawinęli ich, zawinęli ich. Znowu zawinęli, ej, zawinęli. To się stało po niedzieli, ej. Po niedzieli zawinęli, zawinęli ich.